Polish construction market, the nearest and middle, short and middle term future is good. Is good. The perspective. There is a huge investments.
Perspektywy w krótkim i średnim terminie dla polskiego rynku budowlanego są dobre.
There are two questions here.
Mamy do czynienia z dużymi inwestycjami.
One is if the market conditions are going to change in terms of sustainability of the companies, if the companies will be able to pass this new investment without struggling, and then better cooperation from the clients and an improvement on that side, and also by the companies.
Kluczowe są dwie kwestie. Po pierwsze, czy warunki rynkowe ulegną zmianie, czy firmy będą w stanie przejść przez te inwestycje bez problemów i czy będzie lepsza współpraca między firmami a zamawiającymi. Druga sprawa, firmy muszą przygotować się na przyszłość, która nastąpi po roku 2020.
The second thing is that companies need to prepare the future, and the future is in 2020.
To wprawdzie za 6 lat, ale jeśli firmy dziś nie poświęcą temu uwagi, będziemy mieć duży problem.
It's 6 years from now, but you have to prepare it now. If the companies don't look into that, there will be a huge problem here because the market will decrease, and the companies will naturally start going or bankrupt or decreasing considerably with huge losses in this process.
Rynek się skurczy, a w rezultacie firmy będą albo bankrutować, albo znacząco tracić. Zachodzi więc potrzeba, aby rynek się skonsolidował, by firmy dokonywały fuzji. W ten sposób powstanie kilku dużych graczy, porównywalnych wielkością z koncernami europejskimi. To z kolei umożliwi im większą ekspansję, dywersyfikację rynków i segmentów działalności, budowa dróg, kolei, projekty energetyczne, budownictwo lądowe i wodne.
So there is a need of the market for a consolidation, which allows for more bigger companies to merge and to create big players, reference players not only in Poland but in Europe in terms of size, which allows for expansion. Players with a diversified basis where they can diversify, have road construction, rail construction, electrical works, civil construction, industrial works.